Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Dzień dobry Państwu.
Są młodzi chłopcy z karabinami w dłoniach i ich rówieśniczki, wolontariuszki, które opatrywały rannych. To ludzie, którzy mimo nikłej szansy na zbrojne zwycięstwo jednak chwycili za broń. Z perspektywy roku 2019 możemy zapytać, dlaczego? Po co im to było? Wolność. To słowo klucz, bez którego nie da się zrozumieć Powstania Warszawskiego. Polacy chcieli być wolni i dla tej wolności potrafili poświęcić naprawdę wiele, łącznie z własnym życiem. I wielu z nich zapłaciło tę najwyższą cenę. Nie mam wątpliwości, że bez ich ofiary nie byłoby wolnej Polski po roku 89. Bo Powstanie Warszawskie dało moralną siłę całemu naszemu narodowi, kiedy po 45 roku wpadliśmy w sidła kolejnej, tym razem radzieckiej niewoli. Wnioski wyciągnięte przez nasz naród z Powstania Warszawskiego bez wątpienia przyczyniły się do wyboru sposobu walki o wolność, którą toczyliśmy do końca lat 80. Dziś wiemy, że była ona praktycznie bezkrwawa, ale pamiętajmy, że nie byłoby rewolucji Solidarności bez ofiary powstańców warszawskich.